Toruńska Agencja Rozwoju Regionalnego SA przygotowała projekt Współpraca na rzecz budowania zdolności innowacyjnych przedsiębiorstw w regionie kujawsko-pomorskim. To nowatorskie narzędzia wspierające lokalne przedsiębiorstwa w podejmowaniu działań zmierzających do podniesienia jakości ich oferty i poziomu świadczonych usług.
Toruńska Agencja Rozwoju Regionalnego realizuje w tej chwili program Połączeni wiedzą więcej. Połączeni mają być przede wszystkim przedsiębiorcy, naukowcy i instytucje, które mają ich wspomagać, instytucje otoczenia biznesu. Przebadaliśmy ponad 1000 przedsiębiorstw, żeby wiedzieć, czego im potrzeba. Chcemy być innowacyjnym regionem. Jak w związku z tym te innowacje do małych i średnich firm należy wprowadzać? Aby to realizować skutecznie, przeszkoliliśmy tak zwaną grupę animatorów, którzy na szkoleniach, w bezpośrednich spotkaniach z przedsiębiorcami, z naukowcami identyfikują ich potrzeby, tak żeby potem można rozwiązywać i być jak najlepszymi nie tylko w Polsce, ale i na świecie.
Wsparcie i pomoc firmom polega przede wszystkim na znalezieniu partnerów do współpracy, którzy ułatwią osiąganie wyznaczonych celów. Zadanie to postawiono tak zwanym animatorom współpracy.
Animator znajduje przedsiębiorstwa, które potrzebują innowacji i mają potencjał do ich wprowadzenia na podstawie określonych kryteriów w modelu. Zwraca się do tych przedsiębiorstw z prośbą o spotkanie. Spotkanie odbywa się w siedzibie przedsiębiorstwa z udziałem osób decyzyjnych w firmie. Na podstawie rozmowy przeprowadzonej w ramach spotkania i dodatkowych informacji, jeśli takowe są potrzebne, animator diagnozuje potrzeby firmy w zakresie innowacji i wskazuje, jakiego rodzaju partnerzy na terenie województwa bądź kraju, jeżeli w województwie nie są dostępni, mogą takiemu przedsiębiorcy istotnie pomóc we wdrożeniu tej innowacji w jego przypadku.
Henkel Winpol jest przykładem firmy, która zdecydowała się na kontakt z animatorem współpracy. W odpowiedzi na zapotrzebowanie tego klienta animator współpracy polecił kontakt z ośrodkiem Enterprise Europe Network przy Toruńskiej Agencji Rozwoju Regionalnego SA, który zrealizował w firmie bezpłatny audyt technologiczny.
Otrzymane wsparcie pozwoliło na zdiagnozowanie obszarów produkcyjnych, gdzie można wdrożyć innowacyjne rozwiązania, jeszcze bardziej podnoszące wydajność produkcyjną.
Dzięki współpracy z Izbą Przemysłowo-Handlową w Toruniu został przeprowadzony w naszej firmie bezpłatny audyt technologiczny. Audyt ten pozwolił nam wyłonić miejsca, w których warto wprowadzić innowacje technologiczne.
Nie brakuje też przykładów, że innowacyjnych rozwiązań poszukują same firmy. Combiline i Almach same dotarły do animatora współpracy, poszukując instrumentów finansowych na rozwinięcie działalności. Firma Combiline skorzystała z rozwiązań zaproponowanych przez Uniwersytet Technologiczno-Przyrodniczy w Bydgoszczy.
W pracy animatora spotykam się z różnymi typami firm i oferowanych przez nie usług. Przykładem niech będzie firma Almach, opieka domowa, która zajmuje się opieką nad osobami starszymi i tutaj wsparcie wymagał dział HR. Combiline, firma produkująca i wytwarzająca linie do masarni, potrzebowała wsparcia w zakresie naukowo-technicznym.
W tym przypadku po nawiązaniu kontaktu przez firmy, animator współpracy dopasował odpowiednie narzędzia do potrzeb przedsiębiorstwa.
Kontakt z animatorem współpracy z projektu INCOR pozwolił nam na przebudowanie działu HR. Dzięki temu wprowadziliśmy zmiany w procesie rekrutacji pracowników.
Animator zaproponował, a w sumie zachęcił nas, przekonał i poprowadził do współpracy z instytucją naukową, aby opracować nowy produkt. Potrzebowaliśmy nowego produktu, serca linii technologicznej i taki produkt w ramach vouchera badawczego w tej chwili opracowujemy.
Ważnym elementem projektu była kampania promocyjna mająca na celu zwrócenie uwagi na korzyści wynikające z podejmowania współpracy w zakresie innowacji, zwiększania wśród przedsiębiorców świadomości istnienia i rozpoznawalności oferty instytucji otoczenia biznesu. Stworzono także portal razemdlabiznesu.pl, stanowiący bazę innowacyjnych podmiotów i usług w Kujawsko-Pomorskim. W projekcie Współpraca na rzecz budowania zdolności innowacyjnych przedsiębiorstw w regionie kujawsko-pomorskim realizowanym przez Toruńską Agencję Rozwoju Regionalnego S.A. niezwykle ważną rolę pełnią animatorzy współpracy. To oni inspirują i mobilizują przedsiębiorców, których potrzeby zdefiniowali i zachęcili do działania. Rolą animatora współpracy jest wspieranie firm poszukujących innowacyjnego rozwiązania. Dbają, by przełamać nieufność w nawiązaniu relacji z innymi podmiotami. Każdy z nich postępuje według ustalonego schematu, choć dopuszcza się indywidualne metody pracy.
Model komunikacji z firmami został opracowany przez Toruńską Agencję Rozwoju Regionalnego na podstawie doświadczeń zagranicznych, między innymi, a także własnych, i polega on przede wszystkim na wyselekcjonowaniu firmy, z którą chcemy się skontaktować. Zapoznajemy się z jej profilem działalności, następnie dzwonimy i staramy się umówić na spotkanie, na którym już w szczegółach diagnozujemy potrzeby przedsiębiorcy. Następnym krokiem jest zaproponowanie, rekomendacja współpracy z bądź to jednostką, z inną firmą, bądź instytucją otoczenia biznesu. Aranżujemy takie spotkanie, uczestniczymy w nim, jeżeli jest taka wola obydwu firm i później dalej również pomagamy w miarę możliwości i zainteresowania ze strony firm.
Animator współpracy po wyszukaniu firmy w bazie rozpoczyna od kontaktu telefonicznego i próbuje zainteresować przedsiębiorcę lub przedstawiciela korzyściami płynącymi ze współpracy w obszarze innowacji. Ważne jest, aby spotkanie z przedsiębiorcą odbyło się na terenie firmy, co oszczędza czas przedsiębiorcy, a animatorowi współpracy pozwala lepiej poznać firmę.
Jest część firm, które wydaje mi się ze względu na swoją świadomość nie są zainteresowane jakby zewnętrzną pomocą. Są to firmy, które nie szukają dodatkowych środków wsparcia, mają taką świadomość, że są samowystarczalne, a są firmy o dużej świadomości, może nie tyle związane jest to jakby z problemami, ale patrzą bardzo perspektywicznie do przodu. Dlatego myśląc o tym, co w przyszłej perspektywie przed nimi, szukają różnych modeli rozwiązań, pomysłów, starają się jakby diagnozować swoje potrzeby. No i tutaj, jeśli trafimy do takiej firmy, jest nam o dużo, dużo łatwiej prowadzić rozmowy, gdyż stajemy się dla nich potencjalnym dawcą rozwiązania.
Narzędziem służącym nawiązaniu kontaktów są spotkania animujące współpracę, czyli konferencje, prezentacje lub targi z udziałem instytucji otoczenia biznesu, uczelni wyższych, specjalistów, naukowców czy innych firm. W spotkaniu uczestniczy przede wszystkim kadra kierownicza firm, która po zapoznaniu się z merytoryczną częścią spotkania ma możliwość poznania odpowiedniej osoby czy partnera. Każde spotkanie zostaje przygotowane według ustalonego schematu. Uczestnicy otrzymują identyfikatory, materiały informacyjne, dokonują autoprezentacji, przedstawiają profil i zakres działania firmy.
Każde spotkanie jest skupione wokół tematyki interesującej przedsiębiorców reprezentujących określoną branżę. Dotyczy ono wielu obszarów, np. finansowania, rynków zbytu czy też nowoczesnych rozwiązań organizacyjnych.
Wymiana informacji, wiedzy, doświadczeń przez te wszystkie trzy filary, które się dzisiaj tutaj spotkały, czyli świat nauki, biznesu i samorządów lokalnych, tylko mogą wzmocnić sytuację naszego rejonu, mam tu na myśli całe województwo kujawsko-pomorskie, jak i lokalnych firm i przedsiębiorstw w skali krajowej, a także i ogólnoeuropejskiej.
Spotkania kończą się dyskusją, rozmowami kuluarowymi oraz poczęstunkiem, podczas którego w kameralnych warunkach uczestnicy mają okazję do indywidualnych rozmów z prelegentami i zaproszonymi gośćmi. Rola animatora współpracy nie ogranicza się jedynie do nawiązania kontaktu czy organizacji spotkań.
Generalnie jako pracownik też Izby Przemysłowo-Handlowej, czyli instytucji otoczenia biznesu, dysponuję wiedzą na temat bardzo wielu innych instytucji czy też ośrodków badawczo-naukowych, które są w stanie wesprzeć przedsiębiorców właściwie w każdym rodzaju działalności. Od możliwości pożyczek, poprzez czasami możliwość dofinansowania, kończąc na wsparciu merytorycznym, wsparciu naukowców, czasami nawet wsparciu takim, że można pomieszczenie wynająć do różnego rodzaju działalności.
Animatorzy współpracy reprezentujący instytucje otoczenia biznesu poszukują najkorzystniejszych rozwiązań dla firm. TWMO z Włocławka, młoda, dynamicznie rozwijająca się firma z branży informatycznej, dzięki staraniom animatora stała się ogniwem włocławskiego klastra.
Klaster włocławski został utworzony w ramach projektu europejskiego pod nazwą Połączeni wiedzą więcej Kujawsko-Pomorskie razem dla biznesu. Ten klaster powstał poprzez prowadzenie wielu rozmów z przedsiębiorcami znajdującymi się we Włocławskim Inkubatorze Innowacji i Przedsiębiorczości, ale również z przedsiębiorcami z miasta Włocławka. Klaster łączy w sobie tak naprawdę trzy branże: automatykę przemysłową, elektronikę i informatykę przemysłową.
Dla firmy zasugerowane rozwiązania stały się bardzo ważną wartością. Nawiązanie kontaktów biznesowych oraz budowanie i szerzenie marki okazują się kluczowe na początkowym etapie rozwoju firmy.
Udział w klastrze dla mnie oznacza szansę na spotkania i prawdziwą współpracę z innymi przedsiębiorcami. Działając na wolnym rynku, przede wszystkim staramy się przetrwać, znaleźć dla siebie lukę, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby współpracować, żeby się rozwijać, żebyśmy mogli stworzyć pewną siłę, dzięki której na przykład będziemy w stanie zaatakować dużo większe zadania, poprzez chociażby to, że są inni przedsiębiorcy, którzy mają w swoim zanadrzu inne branże.
Po każdym spotkaniu animator sporządza krótką relację z wydarzenia, wprowadza uczestników do bazy kontaktów i zamieszcza informacje o spotkaniu i firmach biorących w nim udział na portalu razemdlabiznesu.pl. Istotnym narzędziem projektu Współpraca na rzecz budowania zdolności innowacyjnych przedsiębiorstw w regionie kujawsko-pomorskim realizowanym przez Toruńską Agencję Rozwoju Regionalnego S.A. jest portal razemdlabiznesu.pl. To miejsce skupiające oferty wszystkich instytucji zaangażowanych we wzrost innowacyjności przedsiębiorstw czy przedsiębiorców zainteresowanych nawiązaniem współpracy. Portal jest wyposażony w narzędzia umożliwiające łatwe wyszukanie oraz udostępnienie potrzebnych informacji w zależności od różnych kryteriów.
Portal Połączeni Wiedzą Więcej umożliwia dostęp do trzech baz. Baza usług proinnowacyjnych instytucji otoczenia biznesu, baza ofert współpracy, w której firmy mogą zamieścić swoją ofertę i znaleźć kooperanta do realizacji swojego projektu oraz baza innowacyjnych przedsiębiorstw, w której przedsiębiorcy mogą się pochwalić swoimi dokonaniami. Na portalu znajdziemy również zakładkę, w której opisane są wszystkie konkursy dla przedsiębiorstw. Zamieszczamy również aktualności oraz informacje na temat klastrów.
Oprócz informacji praktycznych w postaci realizowanych projektów, inicjatyw klastrowych i konkursów dla przedsiębiorców, na portalu są zamieszczane informacje dotyczące odbytych spotkań i szkoleń oraz planowanych konferencji. To także miejsce, gdzie umieszczane są dane i informacje o firmach poszukujących partnerów oraz chcących zaprezentować swoją ofertę.
Strona internetowa jest takim elementem, który ma wzmacniać te kontakty nawiązywane bezpośrednio przez animatorów współpracy i ma pomagać przedsiębiorcom w dostarczaniu różnego rodzaju informacji na temat innowacyjności i możliwości wsparcia firm w tym zakresie. Nie do każdego przedsiębiorcy dotrze animator. No, mamy świadomość ograniczeń, jak wiele firm funkcjonuje w naszym regionie i chcielibyśmy, żeby za pośrednictwem portalu każda z firm, która odczuwa tego rodzaju potrzebę, mogła znaleźć animatora i znaleźć instytucję bądź eksperta, który będzie mógł im pomóc w konkretnym problemie, który zaistniał w przedsiębiorstwie.
Portal razemdlabiznesu.pl, będący jednym z głównych narzędzi projektu Współpraca na rzecz budowania zdolności innowacyjnych przedsiębiorstw w województwie kujawsko-pomorskim, to miejsce stymulujące proinnowacyjną współpracę firm, miejsce, gdzie uczestnicy projektu błyskawicznie uzyskają niezbędne im dane czy kontakt ze specjalistami. W pierwszym miesiącu od uruchomienia portal odwiedziło ponad 1000 unikalnych użytkowników. Realizację projektu Współpraca na rzecz budowania zdolności innowacyjnych przedsiębiorstw w regionie kujawsko-pomorskim zapoczątkowała w 2012 roku wnikliwa diagnoza sytuacji rynkowej w regionie. Właściwa faza projektu rozpoczęła się w grudniu 2013 roku, w momencie uruchomienia portalu razemdlabiznesu.pl oraz aktywnym rozpoczęciem działań animatorów współpracy. Opracowane w ramach projektu narzędzia mają służyć zacieśnieniu współpracy środowisk biznesu, mikro, małych i średnich przedsiębiorstw z partnerami zewnętrznymi, ukierunkowanej na wzrost działań innowacyjnych.